Siema, z tej strony i Kacper z zespołu Ludzie.
Johnny.
Jesteśmy w trakcie letniej trasy koncertowej i oczywiście na rozkładzie jazdy nie mogło braknąć Chrzanowa. Bardzo chętnie tutaj wracamy i gramy w ramach cyklu imprez, koncertów Rytmy Miasta Lato w Chrzanowie.
To jest ogólnie wspaniałe doświadczenie, że ktoś, nie wiem, biega i zatrzymuje się i zostaje na cały koncert, żeby posłuchać. Tak jak na przykład wczoraj w Chełmku. Na samym początku było może pięć osób, a później wszyscy na rowerach, hulajnogach, biegacze. No i zrobił się tłum. To jest niesamowite doświadczenie, bo w-, na koncertach wewnątrz, w jakichś pubach czy coś, nie jesteśmy w stanie tego doświadczyć w takim stopniu, zwłaszcza że temperatura pomaga, ludzie z domów się wylewają. No i jest to na pewno lepsza forma koncertu niż takie za-, zamknięcie w puszce.
Tak, plenery są świetne. Walczyliśmy w tym roku bardzo o te plenery, żeby te plenery grać. I myślę, że nam się to udało, bo, bo trzynaście czternaście koncertów zagramy w te wakacje, więc, więc bardzo się cieszymy. No i to, co powiedział Johnny, no przede wszystkim chcemy się ogrywać, chcemy grać jak najwięcej, chcemy się pokazywać jak najszerszemu gronu osób i to osoby są często przypadkowe na tych koncertach, ale też o to chodzi, bo ci, którzy nie znają, tak jak spotkałem się <laughs> właśnie w jednym z artykułów wczoraj z jednym komentarzem, pierwsze słyszę o takim zespole, no to właśnie po to gramy, po to się pokazujemy, żeby ten człowiek, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, żeby pierwszy raz o tym zespole usłyszał i żeby mu się spodobało.
Czysta jesteś jak diament, choć czasem z oczu płyną krople krwi. Wybacz, że czasem ranię. Taki już jestem zły. Oh, oh, yeah.
Playlistę zawsze dobieramy przed koncertami indywidualnie do, do danego wydarzenia, do danego miasta, do danej imprezy. Oczywiście będzie można usłyszeć te utwory, które gramy od samego początku, które powstają na samym, na samym początku naszej przygody.
Będzie można usłyszeć także nowsze kawałki i oczywiście kawałek, który dwudziestego szóstego maja ujrzał światło dzienne w internecie, we wszystkich mediach społecznościowych, naszych social mediach, czyli utwór Poprowadź mnie, a także utwór między innymi Usiądź obok, który również niedługo ukaże się w internecie.
Nie umiem już z myślami żyć, że lepiej będzie tu. Daj mi swoją dłoń, poprowadź naprzód mnie, naprzód mnie, naprzód mnie, oh yeah.
No staramy się patrzeć nieco nowocześnie, no bo faktycznie płyty dzisiaj już troszeczkę odchodzą, odchodzą na boczny tor, są te platformy streamingowe i faktycznie no kładziemy nacisk na, na wydawanie tych singli i jak się uda w przyszłości, no będziemy chcieli wydać płytę, ale, ale to nie jest jakby naszym celem głównym, chcielibyśmy po prostu wydawać single, które ludzie będą słuchać, będą im się podobały i na to, i na to przede wszystkim liczymy.
Przy okazji staramy się promować każdy singiel tak jak jedną płytę, więc robimy dziesięć razy tą całą otoczkę, e, promocję e, i każdy utwór ma szansę e, dotrzeć do ludzi, a nie, że to jest to, co mówimy, trzy single i one gdzieś tam może zwojują świat, a te pozostałe siedem czy, czy więcej nawet utworów po prostu pójdzie gdzieś w eter i nikt na nie nawet nie zwróci uwagi.
Promocję całego. No świat się zmienia dzisiaj, więc, więc myślę, że kiedyś nie było takich możliwości, jak są dzisiaj, no i staramy się tak patrzeć troszeczkę świeżym, bardziej może nowocześniejszym okiem e, e, i próbować różne tematy gryźć od innej, tej bardziej nowoczesnej strony, więc jak na razie te single.
Na twej twarzy widzę grymas. Sorry, taki mamy klimat. Zobacz wokół, ilu ludzi kocha cię. Na twej twarzy widzę grymas. Sorry, taki mamy klimat. Zobacz wokół, ilu ludzi kocha cię.
Ludzie słuchają ludzi. No nasza nazwa, no to co powtarzamy od samego początku, myśleliśmy, co, jaką by tu nazwę, kurczę, wymyślić, żeby, żeby było chwytliwie i tak dalej. Zagraniczne niekoniecznie, bo to, bo to fajne, ale takie może nie trafi do, do naszych odbiorców. A ludzie, my jesteśmy ludźmi, słuchacze są ludźmi, e, wszyscy jesteśmy ludźmi, więc ludzie grają dla ludzi.
Na twej twarzy widzę grymas. Sorry, taki mamy klimat. Zobacz wokół, ilu ludzi kocha cię. Na twej twarzy widzę grymas. Sorry, taki mamy klimat. Zobacz wokół, ilu ludzi kocha cię. Kocha cię.